Usiądź wygodnie i lepiej zdejmij spodnie, bo tym całym goli tygodniem zatrzęsą. Numer 5 to Jawor. Podobno ktoś kiedyś widział go strzelającego z rzutu rożnego. Ale jak? Właśnie tak! Jaka jakość woleja! To jest gość. Jak masz strzelać, to właśnie tak. Na miejscu czwartym. Ciężka sprawa, by tu jakaś brama była.
Jesteś potworem.
Tylko one potrafią zaczaić się na ofiarę i uderzyć w odpowiednim momencie. Trzecia lokata dla Kata. Kat specjalizuje się w szybkich i bezbolesnych egzekucjach. W dokładnie takich jak ta. Tak precyzyjnie wyprowadzony cios kończy się efektowną bramką. To precyzja godna powinszowania. Miejsce drugie. Na balety nas zabiera sam kinetyk. Oszukuje dwóch obrońców Frank Ribery. Strzał, gol. To nie to, czego spodziewał się przeciwnik. Niesamowita akcja i niezapomniana reakcja. Zwycięzcą tego zestawienia jest czarna oddająca strzał owca. Perfekcyjna przewrotka z niebotycznej odległości. To się musi podobać. Oglądając bramki takie jak ta, nie mogę wyjść z podziwu dla umiejętności strzelającego, bo strzelał nie byle kto. Toż to sam Eden Hazard. Nie pojawiłeś się jeszcze w zestawieniu? Nie czekaj, śmiało wysyłaj swoje bramki na fifa17goletygodnia@gmail.com. Nie przegap następnego filmu.